Hej, cześć i czołem widzowie, chcę was serdecznie powitać na kolejnym odcinku z wypraw na łowiska prywatne. Dzisiaj znajdujemy się na łowisku Jeżów, położonym w okręgu lubelskim. Zaraz wam opowiem więcej o tym łowisku, ale na początku chciałem się troszkę rozpakować, rozłożyć wędki, zrobić e, mieszanki, miksy i będziemy rozpoczynać łowienie i wtedy wam już opowiem co i jak z tym łowiskiem. To tak, jak widzicie, sprzętu jest dużo, są takie fajne tacze, taczuszki, więc e, przywiozłem resztę. No i co, biorę się za rozkładanie, zarzucamy wędki, no i będziemy coś próbować chyba, co nie? Więc tak. Dobra, witam was widzowie. E, robimy mieszankę. Dzisiaj będziemy robić jedną mieszankę łódeczki. I co wrzucamy do tej mieszanki? Już wam mówię. Zaczniemy sobie od kuleczek. Czyli wrzucimy troszkę takich kuleczek sobie, żeby były. Może nawet ich troszkę za dużo wrzuciłem, no zaraz ich tutaj odsypię. No chciałbym ich troszkę mniej robić, więc... Dobra. Coś w tym stylu kuleczek, co nie, niedużo. Zaraz to jeszcze potnę wszystko. I tak. Wrzucamy do tego całą zanętę lin, karp, lin, karaś, co nie? Więc to trochę było tej zanęty. Więc to wszystko sobie tu wsypujemy. Do tego dorzucimy, do tego wszystkiego mam tutaj kwas masłowy z Optimy. Więc jeszcze trochę tego wszystkiego tutaj wrzucam. Wszystko to tak na razie wybełtam. Więc mamy coś w tym stylu. Teraz jeszcze taka słaba pogoda, więc będziemy na śmierdzące łowić. I dodatkowo do tego dorzucimy sobie, tutaj mam taką zalewę halibut, więc tego troszkę tutaj też wleję. O kurde, nawet nie wiem, czy nie za dużo wlałem, ale dobra. To sobie zakręcamy. I tak, ja to idę to przygotować. Wszystko trochę rozmieszam, dodam trochę jeszcze wody do tego i zaraz wam pokazuję, jak będzie gotowe. Dobra, mamy naszą mieszankę. Widzowie, tak trochę śmierdzi. Ale mam naszą mieszankę, rozkładam karpiówkę, robimy zestaw i zaraz wam pokazuję, jak już będziemy wywozić calutki zestaw, ale zanęta się całkiem fajnie na razie prezentuje i fajnie się też klei. To też na pewno jest spoko atutem, więc bierzemy to, ogarniamy resztę i co? I łowimy. Dobra, mamy widzowie nasz zestaw na taką oto czerwoną kuleczkę z ciężarkiem, ze wszystkim, więc e, to wkładamy sobie do łódeczki naszej. No cyk. No i zaraz tu wsypujemy naszą zanętę.
I co? Rozkładamy się dalej, jesteśmy gotowi do łowienia. No i czekamy już na jakieś pierwsze brania chyba, co nie? Więc no, lecę, pędzę i, i czekamy. Zobaczymy, co to się uda dzisiaj połowić. Ło. Dobra, łódeczka już widzowie poszła na wodę, więc płyniemy nią sobie. Tam gdzieś daleko, na środek chyba. Bo też jestem samemu na łowisku, więc mamy całkiem niezłe możliwości, jeśli chodzi o wywózkę i ogólnie łowienie. Więc cisnę, cisnę tam daleko i zobaczymy. Miejmy nadzieję, że coś uda się połowić fajnego. E, I co? Ja wywożę ten zestaw. Tutaj mam zestaw na metodę na przykład. Spytaj się, czemu na metodę? Bo chcę popróbować, o tak. Jedna karpiówka, jedna metoda na razie. Potem gdzieś tam w sezonie już bardziej będziemy tylko na karpiówki łowić. Ale na razie e, mówię, chcę sobie połowić jeszcze na karpiówkę i metodę. I, i tyle, co nie? I będziemy patrzeć, jakie będą efekty w ogóle. Miejmy nadzieję, że będą fajne efekty. No ale mówię, będziemy obserwować, będziemy patrzeć, co, co z tego będzie. I, i tyle chyba. Co nie? O, niech ta łódka płynie jeszcze troszkę. Dobra. I wydaje mi się, że tutaj już chyba powinno być ok, więc cyk, cyk. I co? Zawracamy i płyniemy z powrotem do brzegu. No i co? Ja rozkładam resztę sprzętu i co? Będziemy czekać na jakieś ryby. Miejmy nadzieję, uda się coś połowić, bo to początek sezonu. Dzisiaj też taka pogoda dosyć słaba, więc też się nie nastawiam na nie wiadomo co. Ale zobaczymy. Jestem pierwszy raz na tym łowisku. Nigdy wcześniej mnie tu nie było. A chciałem wam jakiś odcinek już nagrać w tym sezonie, więc wypadło. A dobra, pojadę tutaj, zobaczymy, popróbujemy coś. No i tak padło. No i zobaczymy, jakie efekty będą. Wiem, że w zeszłym tygodniu udało tam, widziałem, że ludzie coś tam powyciągali, fajne rybki. Karpia jakiegoś siedemnaście kilo pan wyciągnął i jakiegoś takiego jesiotra większego. Więc miejmy nadzieję, że uda nam się też coś fajnego tutaj powyciągać. Więc jest i ryba. Ty, nie bij mnie.
Próbuję sobie to wyżywanie się przerzucać.
A próbuj. O.
No dzięki. No. To jesteśmy widzowie. Taki karpik. Nie będę go prezentował, bo jest malutki, on ma z pół kilo, ale ma bardzo fajne łuski. Nie wiem, czy widzicie. Eee, tu możecie zobaczyć, wam pokażę. O. Tu ma takie końcówki płetw, takie fajne, czerwone ma. Nie jest duży, nie nagrałem wam holu, bo tutaj z takim panem, co na spinning łowi, się troszkę zagadałem. Ale mówię, bardzo fajny karp, tu ma takie fajne łuski. Eee, I mówię, fajnie, że udało się załowić rybkę. Mamy pierwszą. Ale dzisiaj ciężko jest z łowieniem. Naprawdę ciężko jest o jakiekolwiek branie czy cokolwiek. Cieszę się, że w ogóle jakakolwiek ryba wsiadła. Też odcinek pewnie nie będzie jakoś długi dzisiaj. No bo wiecie, jak takie malutkie ryby łowię albo w ogóle, no to nie ma co tutaj dużo nagrywać. No ale no, wiecie, nie jeździ się na ryby po to, żeby... Łowienie ryb to nie jest wyciąganie ryb, tylko to jest łowienie ryb, polowanie, próbowanie. Zobaczymy, co z tego będzie. Więc biorę tego karpika do wody. Fajne ma te płetwy, naprawdę piękny jest. I go wypuszczam i co? I będziemy jeszcze coś próbować, pokombinować, coś złowić, więc no, lecimy. I popłynął, więc...
Nice.
Co wy, chyba mamy branie na wędce. Nie dam sobie ręki uciąć, czy jest to wiatr, czy branie. Jest branie. Jest. Siedzi ryba. Kurde, poszło, jest, ale się cieszę, mega widzowie. Najlepsze jest to, że to było rzut bez wywózki. Więc mega fajnie. Uff. Nie jest to duża ryba, bo idzie dosyć luźno. Ale i tak cieszę się mega, kurde. Myślałem, że się nic nie uda złowić, już miałem się za niedługo zwijać. Ale poszło. A co jest najlepsze, że zmieniłem na słodką przynętę i wskoczyło od razu, co nie? Bo tą wędkę chwilę temu dopiero zarzuciłem. I tak mówię, Jezu, ale wiatr tutaj ciągnie. Ale widzę, że ryba jest. Kurde. Mega się cieszę. Dobra, holujemy to, ale ciągnie. Dobra. Czekajcie, muszę sobie kaptur zdjąć, bo nie widzę, gdzie mam podbierak.
Ale idzie. Idzie, idzie, idzie powoli. Powiem wam, idzie całkiem nieźle ta ryba. Bo powoli, ale wyciąga sobie żyłkę. A dosyć daleko zarzuciłem, więc trochę ten hol będzie trwał. A najgorsze jest to, że deszcz mi pada na głowę. Co jest trochę niefajne. Ja sobie podbierak tutaj powoli się wycofam po niego, żeby mieć w razie czego. Dobra. Dobra. Mamy podbierak. Teraz możemy się skupić już na holowaniu tej naszej ryby cudownej. Miejmy nadzieję, że coś fajnego. Ale nie wydaje mi się, że była duża. Mówię, tak lekko, lekkie branie strasznie było. Ale i tak mega się cieszę, że, że jest ta ryba. Więc powoli ją tutaj holujemy sobie. Jedzie, jedzie. Powiem wam, przez chwilę myślałem, że się... O, widziałem, jak tam coś wyskoczyło. I to chyba ta ryba. A powiem wam, już myślałem przez chwilę, że może się zerwała. Ale ona dalej idzie, bo ja tu hamulec dokręcam. A ona dalej, ona to centralnie ona stoi w miejscu. Zaraz zobaczymy, co to za ryba jest, bo widzę letkor już. U, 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 jesiotr. Mamy jesiotra i to chyba życiowy. Nie, chyba nie będzie życiowy. Ale i tak, przynajmniej duży jest, co nie? Jest naprawdę, znaczy duży, nieduży. Ładne kolory ma strasznie. Ło. Znowu odpłynął. Ale jest, jest, mamy go. Idziemy z nim na spokojnie. Bo go nie chcę zerwać. Chodź, chodź, chodź do góry. Nie no, jest naprawdę ładny. Jestem naprawdę podekscytowany tą rybką. Jest bardzo ładny, jest taki cały czarny. Co nie? Więc jest naprawdę kawał ryby fajny. I to taki, wydaje mi się, że wagowo też będzie niezły. Więc go pewnie zaraz zważymy. Jak go dociągniemy. Ale walczy, ale walczy. Dobra. Więc... O Jezu, prawie wpadłem do wody.
Ty, pa, przeskoczył podbierak, widzowie. Chodź tu, do podbieraka chodź. Chodź, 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 kolego. Jest w podbieraku? Jest, dobra. Mamy go, widzowie. Udało się. Jest ryba w podbieraku. Taki typ jesiotra. Łowiłem już, ale nie w takich kolorach. I nie taki ostry. <laughs> Jest ostry i to mega, widzowie. Zaraz wam go pokażę, tylko niech się troszkę uspokoi. Już wam pokazuję go. No, chodź tu, chodź. Ała! Powiem wam, nie jest go łatwo podnieść, ale patrzcie. Wow, ała! Powiem wam, już mnie pokaleczył strasznie. Bo to są te chyba syberyjskie, z tego co mi się kojarzy. Po nazwie. Ale no spójrzcie. Jest piękny. Jest naprawdę piękna ryba. Jest ciężka. Więc ją też zaraz zważymy. Ale mówię, świetny jesiotr. Zaraz wam go jeszcze pokażę, poczekajcie. Go tu odłożę. Spójrzcie, jakie tutaj ma kolce. O, już widzicie, jak mnie poranił tu. Ma tutaj wszędzie kolce. No ale jest przepiękny. No pierwszy raz taką rybę złowiłem. Jestem mega przeszczęśliwy, więc biorę, ważę ją i wypuszczamy ją do wody, więc tak, widzimy się za chwilkę. Już nam powoli tutaj zaczyna ożywać, już się rusza z powrotem. Dobra, udało się rybkę złowić, rybkę wypuściłem, więc jest fajnie. Eee, I co? Widzę, jak tu jeszcze pod brzegiem się chwilę bawiła. I właśnie widzę, jak odpłynęła, więc cieszę się bardzo z tego powodu, bo ją widziałem, jak <laughs> jeszcze siedziała, chwilę odpoczywała, ale odpłynęła, więc to najważniejsze. Zarzuciłem znowu wędkę na to samo, czyli wy-, wyrzucam zestaw bez nęcenia, sam ciężarek z taką kuleczką, słodka kukurydza. I na to właśnie mi wziął jesiotr. Co jest zaskakujące, w tym czasie powinny ryby brać na śmierdzące rzeczy, a na śmierdzące nic się nie dzieje, a udało się właśnie złowić na to, więc jestem mega szczęśliwy. Zaraz przerzucę jeszcze drugą karpiówkę, na też trochę dalej, ale nie na to samo. Na tej drugiej zostawię tego halibuta, którego mam założonego. I zobaczymy, będę wam dawał znać, Jak idzie, ale cieszę się mega z tej ryby. Przepiękny jesiotr, naprawdę. Nigdy nie złowiłem takiego jesiotra. Zawsze łowiłem jesiotry, takie bardzo jasne i tak dalej, ale nigdy nie złowiłem tego syberyjskiego. Tego naprawdę fajnego. On ma taką kolczastą, strasznie szorstką w ogóle skórę. Czy tam łuski, ale no mówię, świetna ryba, świetna walka. Dał mi walkę, bo on w pewnym momencie dosłownie stanął i ja myślałem, że on się zerwał, co nie? Ja centralnie byłem pewny, że on się zerwał, a on się nie zerwał, tylko on sobie <laughs> siedział.
A few moments later.
Widzowie, siedzi od razu ryba. Ledwo zarzuciłem. Robiłem przerzut wędek i branie weszło. Od razu po zarzucie. Troszkę jestem w szoku. Ale od razu po rzucie nam wleciało branie. Więc kurde, powiem wam ludziska, jestem w mega szoku. Miałem się powoli już zwijać. Mówię, robię ostatni przerzut wędek. Yy, bo pada mega deszcz, co nie? A tutaj widzę, że kolejną rybę mamy. I to jeszcze tak wiecie, od razu po rzucie. Ona dosłownie rzuca mi tak, cały czas mi idzie ping-pong do góry. Mówię, co jest? A tutaj się okazało, że to ryba jest. Takie mam wrażenie. Nie idzie jakoś ciężko. Idzie dużo lepiej niż tamten jesiotr. Ale, ale idzie, idzie, więc fajnie. Nie, mam takie dziwne wibracje na wędce. Pierwszy raz coś takiego mam. Ale fajnie, fajnie. Mega się cieszę, że ryba. Troszkę w szoku jak mam być. Znaczy, jak mam być szczery, jestem troszkę w szoku, bo mówię, ledwo co zarzuciłem i ryba wleciała, co nie? Więc jest naprawdę mega sytuacja w tym momencie, że ryba. Mega się cieszę. Mówię, dobra, rzucę tym razem w inne miejsce trochę. Zobaczyłem, może tam coś się uda złowić. Bliżej z tą rybą do brzegu. W pewnym momencie myślałem, że ona w ogóle utknęła i będzie po rybie, albo że się zerwała. Ale jest, jest karpik. Bo to karpiem tego nie nazwiemy, bo to jest dosyć malutka rybka. Ale jest, więc mega mnie cieszy. Niech on się troszkę jeszcze zmęczy, natleni się. Więc chodź, panie karpiu. Nie, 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 nie. No. Witam was widzowie z kolejną rybką. Już wam pokazuję. O, to tutaj taki potwór. <laughs> Nie no, żartuję. Spójrzcie, taki okoń się złapał w podbierak. Więc idę go od razu wypuścić. W sumie wrzucę go do wody, bo szkoda rybki. Ale mamy naszego karpia. Niedużego, ale i tak się cieszę. Mega. O, już wam pokazuję. Taki karpiczek. Całkiem fajny. Myślę, że może mieć z cztery do pięciu kilo. Czy chcę go ważyć? W sumie nie wiem.
Ale taki fajny. Tu wam bliżej pokażę do kamerki. No, mega cieszy. Mówię, wziął od razu z opadu, więc było to bardzo niespodziewane branie. Ale bardzo mnie cieszy, więc fajnie, że udało się takiego karpia złowić. Cieszę się, bo to drugi dzisiaj. Mamy już jednego jesiotra i o małe mini okonia złowionego, ale mega się cieszę z tego. No i tak on wygląda. Bardzo fajny, co nie? E, takie ładne kolorki ma całkiem, takie lekko brązowawy tutaj jest. Nie wiem, czy to będzie widać na kamerce, ale mówię, bardzo ładny, bardzo fajne. Ma duże płetwy, naprawdę. Fajna ryba, dała czadu. Jesteśmy już z naszym karpiem. Proszę bardzo. O, hyc. Czekajcie, bo mi tu... No, gdzie tam płyniesz do dołu, do góry? O, super. Jest karpiczek fajny. Naprawdę. Dał czadu, troszkę powalczył. Więc no. O, i już sobie odpłynął. Więc fajnie. Mega się cieszę. Fajnie, że udało się kolejną rybę złowić. Mega mnie to cieszy, tym bardziej na to, jaka jest pogoda, bo pada deszcz. Pada deszcz i powiem wam, że szczerze okropnie mi tutaj siedzieć, bo zamarzam. Jest zimno, wieje, pada deszcz, ale chcę dla was nagrać odcinek, bo dawno tego odcinka, odcinków nie było, więc chcę się trochę zrehabilitować, zacząć regularnie wrzucać z powrotem odcinki. Teraz mam też trochę więcej na to czasu, więc postaram się to dla was robić. No i co? Nagrywam, no co? Zarzucamy z powrotem wędki i próbujemy łowić. I zobaczymy, co jeszcze uda się połowić. Jeszcze trochę posiedzimy, chyba że zacznie bardziej padać, to wtedy zwijam do domu. Ale już jest, uważam ten wyjazd za mega udany. Trzy ryby udało się złowić, więc zwłaszcza ten jesiotr, mega się z niego cieszę. Witajcie moi drodzy widzowie. Ja powoli już się zaczynam zbierać, bo pogoda staje się coraz gorsza powoli. Coraz bardziej zaczyna deszcz padać, coraz bardziej wieje i już jestem mega przemoknięty, co niestety mi troszkę utrudnia łowienie, ale powoli zaczynam się już zbierać. Jestem szczerze zadowolony mega po dzisiejszej wyprawie, po dzisiejszym łowieniu, ze względu na to, że udało nam się złowić trzy ryby. Podoba mi się to, to łowisko, tym bardziej, że patrząc na dzisiejsze warunki atmosferyczne, pogodę i czas, jaki mamy obecnie, to naprawdę jestem zadowolony z tego, co udało mi się dzisiaj połowić. Eee, I co? Ja powoli się zwijam.
Chcę wam wszystkim podziękować za oglądanie tego odcinka. Zachęcam was wszystkich do zasubskrybowania tego kanału, ponieważ pozwoli wam to, żeby być na bieżąco i tutaj dołączyć do grupy osób oglądających mnie i wspierających, co będzie dla mnie naprawdę mega miłe, bo każde takie wsparcie, każde wasze oglądanie, wasz komentarz jest dla mnie mega wspierający i motywuje mnie do tego, żebym jeździł na te łowiska i nagrywał te filmy. Tym bardziej, że no, dopiero co z tym zaczynam, a staram się, naprawdę zależy mi, staram się też, żeby te odcinki coraz lepiej wyglądały i żeby wam się to po prostu przyjemniej oglądało. Więc tak, dziękuję jeszcze raz wszystkim za oglądanie dzisiejszego odcinka i mam nadzieję, że zobaczymy się na jakiejś kolejnej wyprawie, na kolejnym łowisku. I no, zapraszam jeszcze raz i zachęcam do zasubskrybowania kanału, aby zostać na bieżąco. I dziękuję i do usłyszenia.